Cześć, z nami jest Maciek Niedziałkowski, pseudonimu jeszcze nie ma, wymyślimy spokojnie.
Tak. Może coś, jakiś romans na temat nazwy zespołu, czyli Wars, ja mówiłem Skids, ty mówiłeś Size.
Scythes.
Myślę, że Size. Wiele osób ma problem i za każdym razem jakoś troszkę inaczej wymawiamy tą nazwę, więc może jakiś statement ligi będzie oficjalny, tak żebyśmy właśnie do wywiadów mogli dobrą nazwę wypowiadać. Czyli co? Sites?
Scythes.
Scythes.
Ale jeszcze na posiedzeniu rady to we wtorek omówimy na spokojnie, przygotuję się już lepiej. Tak. Powiedz mi, dzisiaj wygrana z Desert Devils, zapowiadał się mecz w miarę wyrównany, ale cały czas tak naprawdę go kontrolowaliście od samego początku. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
To znaczy tak, ogólnie rzecz biorąc zagraliśmy dobry mecz, jeśli chodzi o kwestie statystyk, skuteczności. Mimo wszystko te rzuty wpadały, więc z tego się cieszę, bo może być tak, że po prostu gra się dobrze, a piłka jednak nie klei. Dzisiaj to było. W miarę ograniczyliśmy straty, chociaż ja akurat kilka podań miałem takich, że sam się zastanawiałem, co sobie wyobrażałem. Ale no, wiemy, co trzeba poprawić. Ogólnie rzecz biorąc, mecz bardzo pozytywnie, ta wygrana nam daje taki psychologiczny power po prostu, że potrafimy grać, bo ostatnie mecze mieliśmy dobre, ale zawsze brakowało czegoś tej takiej wisienki na torcie.
Dobrze, że nie truskawki.
Dobrze, że nie truskawki. No nie wiem, czy jakieś truskawki były, bo też taka seria jest, także <laughs> myślę, że tutaj truskawki jakieś pewnie się też znajdą, chociaż my bardziej szukamy wisienki.
Były, spokojnie.
Także słuchajcie, no, z wygranymi jest też tak, że one cieszą, a porażki uczą też mimo wszystko dużo, dużo bardziej. Z dzisiejszego meczu na pewno wyciągniemy kilka takich pozytywnych, tak jak mówiłem, dla psychiki sytuacji, ale ogólnie rzecz biorąc widzimy, co musimy poprawić i co nie działa nam nawet jeżeli dobrze, dobrze gramy, czyli przede wszystkim za mało podań, za mało ruchu piłki, tak zwane 3-sekundowe akcje, pozdrawiam cię, Artur. I to jest to, nad czym się musimy skupić na treningu, nad czym pracujemy. Jest to mimo wszystko z meczu na mecz lepsze, no ale mamy perspektywę tego, nad czym musimy popracować.
To powiedz mi, jak się zapatrujecie, bo tutaj sezon zbliża nam się już do końca, ku końcowi się schyla. Powiedz mi, jakie plany na przyszły sezon?
Do końca nie myślę o przyszłym sezonie tak bardzo dokładnie. To, co w mojej głowie się pojawia i na pewno pojawia się w większości głów naszych zawodników, to to, że trzymamy się gry dalej i gramy dalej, rozwijamy się dalej, dalej trenujemy. My tak naprawdę od dłuższego czasu wspólnie trenujemy i te wstąpienie do tej ligi w tym momencie było takim Pierwszym krokiem do wspólnego grania, oprócz tego, że spotykamy się w tygodniu na treningach, z których wyciągamy przede wszystkim frajdę, ale też każdy z nas się rozwija. Więc nie wyobrażam sobie innej sytuacji, gdzie w przyszłym sezonie również gramy i na pewno jakimś tam takim celem będzie po prostu wygrać więcej meczy niż w tym momencie. Nie stawiamy sobie celów nie wiadomo jak wygórowanych. Chcemy być po prostu lepsi od siebie niż byliśmy tydzień temu, niż byliśmy miesiąc temu. Bo w gruncie rzeczy o to tutaj chodzi, a wydaje mi się, że ten rozwój jest przynajmniej z naszej perspektywy bardzo zauważalny.
To życzę wam dalszego rozwoju, powodzenia i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze na parkiecie.
Super, dzięki, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. Trzymaj się.
Pozdrawiam.